Halo, dzień dobry, z tej strony Janosik trzysta i będziemy mieli za, tutaj do zaobserwowania bitewkę, którą grał MarcelTriceps z klanu MIRKO i który tutaj jest obecny. Cześć, Marcel.
Siemaneczko.
Oprócz tego komentować tutaj razem ze mną będą młody, potężny wojownik trzy cztery pięć z klanu F I R
Dzień dobry.
oraz podłoga, podłoga, Insane, podłoga, podłoga, podłoga z klanu Ewo Myślnik.
Dzień dobry.
Także bez przedłużenia, przedłużania startujemy. trzy, dwa, jeden, start!
No i rozpoczyna się ten random pełen dziesiątek bez artylerii, Marcel. Co możesz powiedzieć? Co, co poczułeś, gdy zobaczyłeś to, że nie masz trzech art po drugiej stronie?
Byłem zadowolony, że nie te arty do mnie mogły w końcu do mnie nie, nie, nie strzelały. Po tylu randomach w końcu nie było arty.
A, sa a sama, sama mapka ci podpowała?
No w sumie nawet jest dobra Chieftaina.
I co, co sobie założyłeś na początku?
Gr- granie na środek, przestrzelić ciężkie czołgi, jak będą jechać na lodowiec.
Czyli kwadrat D trzy dosyć standardowe podejście.
Tak.
Nie bałeś się tych niszczycieli czołgów, które dosyć łatwo mogą cię tutaj pozbawić H P.
Obo- obawiałem się właśnie.
I pierwszy strzał od E B R-a dostajesz. Od razu się spojrzałeś na czołg, to chyba nie wierzyłeś w to, że cię przebił.
No tak.
Ale Ma- Marcel jest no fear, więc jechał dalej.
Trochę.
No i zaczęło się symulator farmy w World of Tanks, czyli farmimy sobie Esetunie.
Dokładnie.
Czemu nie potrafi tego gdzieś w bok kadłuba?
Trafne pytanie.
Ponieważ yy, nie, nie byłem sto procent pewny, żebym trafił w traka i to czy było z damage, czy bez, czy w ogóle bym trafił w czołg.
Chciałeś, chciałeś ryzykować to pikowanie na godzinę przy pierwszym strzale? Mogło ci, mogło cię skrzywdzić.
Dokładnie.
Mm, zaryzykowałem, bo wiedziałem, że mało mnie było widać, całą wieżę praktycznie, no minimalnie.
Jeszcze, jeszcze,
A Godzilla to nie jest w sumie celnym czołgiem.
jeszcze dwa sześć osiem cię dotknął, ale tak bezboleśnie. I wymyśliłeś sobie, że będziesz blindował, ale tutaj celność Chieftaina pokazała, że to jednak nie zawsze może się udać.
No też wart. No niestety. Celność Chieftaina też nie jest dobry plus, ale
Ale teraz trafiasz taką pewną pechę. Jeszcze overall czterysta trzy w losowanie powyżej średnich czterysta osiemdziesiąt cztery damage'a. Znowu blindujesz. Nie myślałeś o tym, że linia A i linia B jest kompletnie odpuszczona przez twój zespół, że to się może źle skończyć?
myślałem nad tym, ale nie puszczowali jakoś, no to tutaj sobie farmili sto siedem może.
Damage, damage is damage. Marcel nie, Marcela nie obchodzi drużyna.
<laughs> Ale wynik dwa jeden. Dosyć wydaje się ta bitwa, że będzie długa, co jest, no, co jest dosyć niesłychane, co jest wyjątkiem. Co sądzisz w ogóle o Chieftainie, o tej nagrodzie za kampanię?
Że jest dobrym czołgiem. Mm, ja, no, dobry czołg. I ogólnie beka z tych, którzy nie mają, nie mogą zdobyć czołgu. Chieftaina.
Znaczy, Marcel chciał powiedzieć, że po prostu w kampanii Renesans Chieftain nie był dostępny, za to mogliśmy zdobyć potężnego Carro da Combattimento czterdzieści pięć T, który jest po prostu wyśmienitym czołgiem.
Właśnie tak.
Jest słaby.
Gdy się nim nie gra, w, w garażu wygląda świetnie. No i teraz y, zabijasz sobie I S A siedem na lodowcu, pięknie ich objechałeś tutaj, taktykę zastosowałeś, widzę tutaj pomyślałeś i stawiasz chłopa na traka.
Taktyczny track.
Chyba będziesz,
No, sklejka.
będziesz go już teraz zabijał.
Nie wyszło.
<laughs>
Teraz, teraz słaby strzał akurat był.
No i próba strzelenia po drugim kółku, ale jednak zdecydowałeś, że może nie strzelić tak trochę bardziej e, bliżej środka, ale I S siedem ci oddaje. Zaczyna się jakoś choro kątować, ale to dlatego pewnie, że...
A teraz tutaj ciekawostka, między trzecim a czwartym kołem jest ammorak.
Tak?
Tak.
Ale w tym momencie chyba, chyba yy, nie pomogło to Marcelowi.
Dobrze wiedzieć.
Gdyż o tym nie wiedział.
No nie.
Ale zawsze mógł go wysadzić. Niestety nie pomyślał o tym, nie wiedział o tym. I teraz
Dlatego został wyedukowany w tym momencie i na przyszłość zawsze będzie tak strzelał.
Marcel, jakie,
na przyszłość będzie wysadzał każdy czołg, który spotka, typu I S siedem w bitwie.
Tak. Na pewno się przyda.
jakie wyposażenie wodzisz na Chieftainie? Może to nam mówisz.
H P ki, stabilizacja, stabilizator i dosyłacz.
Dokładnie tak jak go uczyłem.
Czy słyszałeś może o nowej mecie, gdzie zamiast stabilizatora e, bierzesz sobie turbo, czyli turbosprężarkę?
Tak, słyszałem, ale nie wziąłem, ponieważ nie jest Chieftain zbyt celny, a bez stabilizatora to tak średnio. Jeszcze nie jestem przyzwyczajony do nietrafiania.
I teraz znowu wróciłeś na to miejsce, e, na którym rozpoczynałeś, e, oddawałeś swoje pierwsze strzały tak naprawdę. I czekasz w bitwie, nic się nie dzieje, wygrałeś tą linię A B, nie zdecydowałeś się ją puszcząć, no bo raczej mogły tam stać te deki, więc to by było troszkę bez sensu.
No tak.
Teraz spotujesz I S A siedem i nie dajesz mu tego strzelasz obok traka. To był błąd, czy świadomie nie chciałeś go strakować?
No zobacz, jak celował, wiadomo, że nie trafił.
Chciałem, chciałem traka, ale nie trafiłem. Się nie udało. Streeta tak samo teraz. Słaby strzał.
I teraz dwa sześć osiem pojawia ci się, pojawia się za tobą. Nic z tym nie robisz, dalej się wymieniasz ze streetem.
No. Właśnie w tym momencie go nie zauważyłem, dopiero teraz zauważę. O, właśnie w tym momencie.
Gdy już on jest full w ciebie wcelowany, jednak on nie trafia tutaj, bardzo dużo szczęścia z twojej strony.
Tak.
To był zamierzony ruch, no zobacz, on tam był, a się, się ruszył, dlatego nie trafił przeciwnik.
Właśnie Marcel był przygotowany na to, on widział tego przeciwnika od początku, on nam tylko próbuje wmówić, że widział go później.
Nie bałeś się, nie bałeś się, że teraz, gdy odwróciłeś się na dwa sześć osiem i siedem wyjedzie ci na plecy?
Mm, Nie bałem się, bo miał mało H P i bardzo pasywnie grał. Nie wyjeżdżał tak za bardzo.
Czyli Marcel przewidział wszystko, jak prawdziwa elita World of Tanks.
Tak.
I teraz odwracasz się, dostajesz od E B R-a, ale to pewnie było zaplanowane.
Nie, nie, nie. Nie było.
To była drobna pomyłka po prostu.
Po prostu, po prostu
Ale taka
Tak.
zjebałeś.
nielicząca się, w porównaniu z walką z dwa sześć osiem to była nic nie licząca się pomyłka. No i teraz sobie stoisz i dostajesz kolejną taką pomyłeczkę, nawet dwie takie pomyłki. I twoja sytuacja H P-kowa to tak trochę słaba jest.
No. Zaryzykowałem wjechać na heala, bo wiedziałem, że to są streety, to nie mogłem za bardzo jak na Isa siódmego spikować.
Teraz znowu bardzo ryzykownie się odwracasz.
To będę z góry.
Przecież I siedem jakby troszkę lepiej zagrał, mógłby ci, cię strzelić i cię zabić, bo on ma średnie czterysta dziewięćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam.
No tak. No i wjechałem na heala.
I teraz wjeżdżasz.
Wiedziałem też, że jest Eber, to myślałem, że go zabiję. Ale nie udało się.
Tutaj przed chwilą mogliśmy widzieć świetną taktykę Marcela, czyli wjeżdżanie na heala tyłem. Nie wiem, czy tak jest szybciej, ale jeśli on to robi, to musi, musi to coś dawać. I teraz próbuje...
I to, to jeszcze było pod górkę na śniegu.
Dokładnie. I teraz próbuje przebić E B R-a, ale źle strzelił.
Dokładnie.
Znaczy w sumie dobrze strzelił, tylko wiadomo, R N G w tej naszej grze kochanej jest piękne. I tylko za dwieście weszedł ten hash chyba bodajże.
Tak.
Teraz już dojazd E B R-a kompletny. Ten E B R się dosyć ładnie schował tak naprawdę. Ty chyba uważasz, że nie możesz go spikować, bo streety stoją.
Tak. Tak, i siódmy też trochę blokował mi, ale się jednak udało zabić. Chciałem zabić Isa siódmego, ale się niestety schował.
I w tym momencie czekasz na jego błąd.
Tak. Ale widzę, że lodówka go zabije. Więc czekałem na streety, kiedy ich spotnie, spotną.
I spotuje się pierwszy Stridswagen, to od razu pewnie się na niego wychylasz. W sumie on trochę głupio stanął, bo mógł tędy po prostu nie jechać, nie musiał, e, grać tak agresywnie. Jednak to jest jego błąd. I jak pancerz go zdejmuje, czyli no niestety symulator farmy trwał tylko kilka sekund.
Przez chwilę.
I teraz strzelanie na radio, tak zwane. Strzelanie poza zasięg swojego widzenia.
Właśnie tak.
To już widzi lepszy cel, który widzi.
Który widzi, tak, to jest podstawa.
Dosłownie widzi.
E, I próbuje przewidzieć, co zrobi przeciwnik i daje mu chyba traka, jeśli dobrze zauważyłem. Piękne, piękne strakowanie przeciwnika teraz i zaraz czy ta wejdzie i weszła, czyli
Tak. Wejdzie. Idealnie. Niestety drugą nie zdążę, Eber zabije Streeta.
o, no i bitwa się kończy z wynikiem ośmiu tysięcy ośmiuset dziewięćdziesięciu pięciu uszkodzeń i tysiąc sześćset siedemdziesiąt asyst. Dużo dingnąłeś też, po dwa tysiące dziewięćset aż.
Teraz ważne pytanie.
No.
Czy Marcel, byłeś zadowolony z tej bitwy?
Tak, byłem.
Czułeś pewien, czułeś pewien niedosyt, czy raczej nie?
Bardzo. Mm, Mogłem więcej zrobić, ale nie zrobiłem, ale jestem zadowolony z tej bitwy.
Satysfakcja jest najważniejsza. Także to już koniec tej bitwy, więc dziękuję za uwagę. Natomiast jutro Marcela zobaczycie znowu w akcji, gdyż będziemy grać turniej i nasza drużyna to będzie Dotyk Marcela. Dlatego też czekajcie, aż będziecie mogli ujrzeć całe nasze piękno. Do zobaczenia i usłyszenia, moje dzieciaczki.